Wszyscy gracze o tym mówią. Ta postać, którą tu widzicie, jest tak mega mocna i OP, że nie wiem. I dzisiaj sobie ją dalej będziemy testować. Słuchajcie, to widać, ona ma bardzo mocne ulti, które szybko się ładuje. Ultimate. Naprawdę to jest niebywałe, więc będziemy testować sobie tę postać, ale pro gracze mówią, że ona jest mega, mega przekoksana, więc no tak jak mówię, trzeba uważać. Poza tym patrzcie, jak szybko mogę wybijać te wszystkie skrzynie tutaj. Jesus Christ, mamy gracza, który w ogóle nie chce tutaj grać ze mną, nie pomaga mi. Dobra, ja się troszkę uleczyłem. No ale zobaczcie, jak szybko niszczę te skrzynie. Patrzcie, cyk i tego mogę tu posiekać. Dobra, dawać go. Muzyczka coś mi nie gra. Mamy wielkie starcie. Ten kolega dopiero te... O jasny gwint. Zobaczcie, co tu się dzieje. No jeszcze nie dość, że mogę szybko do niego dotrzeć, nie? Także jak mówię wam, to jest mega OP postać. Zresztą ja myślę, że dzisiaj zrobimy sobie też całego ten pakiet premium Battle Pass oczywiście. Zostało mi naprawdę niewiele i będę miał 50 poziom, więc sobie opening też zrobimy. Patrzcie, i cyk, ulti, masakra co ja robię. Widzicie to? To jest niesamowite. Wow, no ale oczywiście gramy na słabszych graczy, ale mimo wszystko, zobaczcie to ulti teraz. No i gitara, patrzcie, cyk już tutaj pokonany. Ten też ma, widzę, mega moc, ale gdzie jest reszta tych ziomków? Tam jest. Patrzcie, balonik man. Dobra, i GG. Masakra, słuchajcie. Na duo chyba nie trafiamy tak dużo botów, nie? Tak mi się wydaje. Ale musicie przyznać, że ta postać jest mega mocna. Pewnie będą ją przycinać, znając życie, no bo Bo jak widzicie to, co tu się dzieje, to jest mega moc. Patrzcie, patrzcie, co zrobię. Ło kurka. <laughs> Już poszli. Ło panie, widzieliście to? Jasny gwint. Co tu się dzieje? Kurka, nie wierzę. On jest za mocny. Masakra. I to ulti jak mu się, słuchajcie, szybko regeneruje. Patrzcie. A! Siekłem go. Dobra. <laughs> Masakra. To jest niebywały speedrun, co ja robię z tym. Dobra, ale sprawdźmy sobie. Opening. Patrzcie, 42. Dostałem, mam już 11 tysięcy pucharków. I oczywiście 50 level karnet. Tak jak widzicie, wszystko moje. Jutro będziemy sobie otwierać, ale weźmy sobie jeszcze to. Sandy. No i lecimy dalej. Nie ma, że boli. Chociaż duo może teraz już solo będziemy grali. O, idziemy do środka, nie? A tu już prawdziwi gracze są. Jak poznać w ogóle, czy ktoś jest botem, czy nie? Aj, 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 aj. Panie. Już jest wielkie starcie? Szybko poszło, ty. Nie uciekniesz, ziomek. <laughs> GG. To poszło szybko. A nie łapkę w górę. Znaczy w górę chciałem dać, nie? Ty, jego się przecież minutę. Ty, ja bym... Myślę, że w 20 minut, pół godziny bym wymaksował go na ranking 25 tę postać, słuchajcie. Okej, tu już są, widzę, prawdziwi ludzie. Okej, tu jest ten.
Patrzcie, masakra, co tu się dzieje. I cyk go. Proszę bardzo. A biorę jeszcze tę skrzynię. Co mi tam? Masakrację. Patrzcie, nie uciekniesz. Cyk, cyk. <laughs> A nie, jeszcze przeżyli? Co jest? To gdzie jest jeszcze jakiś przeciwnik? Gdzie on żyje? Tam jest. Jawaj. No i GG. A jeszcze ja jeszcze tej postaci nie mam wymaksowanej tak swoją drogą, słuchajcie.
Only my heart is stronger than my blade.
Dobra, tak zaczniemy na razie. O Jezu, szybko padłem. O nie, trochę się zapędziłem. No ale kolego, czemu ty nie uciekasz? No to zginęliśmy. Wiecie, to zbyt na pewniaka poszedłem. Ten mi w ogóle nie pomagał. Trzeba iść na środek, słuchajcie, to jest najlepsza metoda. Ło, panie. Patrzcie, cyk, cyk, cyk. <laughs> Co ja tu robię? To jest mistrzostwo świata. <laughs> Nie mogę. Ta postać jest przerąbana. <laughs> Jak zmiotłem ich. Jasny gwint. Dobra, gdzie jest następny ten gagatek? Tutaj. Dobra, GG. Masakra, słuchajcie. Ale natrzaskałem nią punktów bardzo dużo. No, powiem wam szczerze, że ta postać jest mega mocna. Straszliwie.